Szanowni, jest ze mną Sebastian Szubski, były olimpijczyk, yy, trener personalny, prekursor crossfitu w Polsce, a przy okazji rekordzista yy, świata w płynięciu kajakiem w ciągu dwudziestu czterech godzin po wodze, po wodzie płaskiej, rekordzista Guinnessa. Sebastian, jesteś trenerem personalnym, sam kiedyś sportowo trenowałeś, to był sport wyczynowy, pływałeś na kajaku jako też reprezentant i Polski, i Brazylii. Doskonale wiesz, czym jest trening, jak ważną częścią treningu jest regeneracja. I podczas dzisiejszego spotkania, podczas dzisiejszej rozmowy chciałbym właśnie na tej regeneracji się skupić. Co ty swoim zawodnikom, tym zawodnikom, których prowadzisz, doradzasz pod względem regeneracji?
Punkt pierwszy, sen. Tak, widać, że jakiś zawodnicy wyczynowi bardzo dużo trenują, ale ile czasu poświęcają na, na sen, nie tylko ten w nocy, który trwa no, nawet od siedmiu, nawet do dziesięciu godzin, ale też drzemki w ciągu dnia. Więc tutaj stawiałbym, że ten sen jest najważniejszy. A jak weźmiemy znowu amatorów sportowych, którzy wzorują się na sportowcach wyczynowych i chcą trenować tyle, co oni i często to robią, czyli objętość treningowa czasami zbliża się nawet do trzydziestu godzin w tygodniu, no mówimy już o takich naprawdę ambitnych triatlonistach na przykład, ale z doświadczenia widzę, mam z tym do czynienia na co dzień, że zaniedbują tą regenerację, szczególnie sen, bo dużo z tych osób albo ma wymagającą pracę, albo prowadzi biznes, wie, rodzina, tak? Więc ten sen jest skrócony powiedzmy czasami do sześciu godzin, pięciu godzin i wiadomo, że jeśli mamy jedną nieprzespaną noc, nic się takiego nie stanie, ale w momencie, gdy to się kumuluje, jest to regularne niedosypianie, w pewnym momencie pojawia się brak progresu lub cała lista innych problemów.
Czyli sen jest tym fundamentem, jeżeli chodzi o regenerację. Potem przychodzą kolejne elementy, które, które mogą nam pomóc lepiej się regenerować. Czy ty jako zawodnik, jako sportowiec lub jako trener masz jakieś rady dla swoich podopiecznych? Jak przygotować się do snu, co zrobić przed snem, aby lepiej spać?
Znaczy zdecydowanie, bo jedno to jest ilość snu, a druga jakość snu. Przede wszystkim No, szczerze powiem, nie do końca się tego stosuję, ale ideal, w idealnym świecie byłoby dwie godziny przed snem nie dotykać już telefonu, iPada i nie oglądać telewizji. E, czyli potraktować tą część w nocy jako część dnia tak naprawdę. Czyli to jak, jakby traktować ten początek dnia nie o szóstej rano, kiedy wstajemy, tylko to, co zaczynamy robić przed spaniem. Yy, więc to. Yy, najważniejsza rzecz z tej listy, yy, myślę, że spanie w stuprocentowym ciemnym pomieszczeniu. Yy, mówimy tutaj o zero światełek od telewizora, od komórki. Idealnie byłoby nie mieć niczego elektronicznego w swojej sypialni, czyli jeśli ładujemy komórkę poza sypialnią, okna sto procent. Fajnie, jeśli no jest świeże powietrze, jeśli to pomieszczenie do spania jest chłodniejsze niż inne pomieszczenia, w którym funkcjonujemy, czyli dla przykładu, jeśli w domu mamy dwadzieścia stopni, w sypialni super by było się przyzwyczaić do osiemnastu, nawet szesnastu stopni, czyli lepiej spać pod cieplejszą kołderką, ale do oddechu dla naszego zdrowia i szybszej regeneracji będzie ta niższa temperatura. I najlepiej, jeśli to okno jest, no, jeśli da radę technicznie to zrobić lekko uchylone, drzwi otwarte, czyli mamy świeże powietrze, ale jest sto procent ciemne. I to są rady, rady, z których korzystaliśmy jeszcze ja jako zawodnik, który zasypiałem często przy włączonym telewizorze, jak już z siły opadałem, to zasypiałem i te okna były pootwierane. Gdy zaczęliśmy współpracę z, z takim no, bardzo znanym dietetykiem na trzy lata przed olimpiadą, w której wystartowałem, to była pierwsza rada, którą on nam dał. Zasłony, zero elektroniki i rzeczywiście się tego zaczęliśmy stosować i to sprawiło ogromną różnicę wtedy, a to było no, prawie dwadzieścia lat temu.
Czyli sen to podstawa dobrej regeneracji. To widzimy później w treningach, w życiu biznesowym i podczas startów.
Zdecydowanie.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dzięki.